Co możemy tu znaleźć na tej wystawie królików? W jakim celu została ona zorganizowana?
Jest to już ósma ogólnopolska wystawa królików rasowych. W tym roku 36 hodowców zaprezentowało 248 królików w 34 rasach i odmianach barwnych. I tutaj komisja sędziowska pięcioosobowa pod przewodnictwem Grzegorza Otulakowskiego, głównego specjalistę do spraw oceny fenotypu królików rasowych Krajowego Centrum, oceniła króliki i wyłonili 12 czempionów i 14 wiceczempionów oraz 3 superczempiony.
Rozumiem, a czym się taki super czempion różni od czempiona? Jaka to jest różnica?
Super czempion to jest kolekcja, to jest 4 króliki od jednego hodowcy, które zostały najlepiej ocenione w tej rasie i odmianie barwnej. I to właśnie trudność polega na tym, że nie na wychowaniu jednego królika, tylko na wychowaniu 4 królików, które dostały bardzo dobrą ocenę.
Rozumiem, a jaka rasa cieszy się największą popularnością królików?
No tutaj na naszym terenie województwo podlaskie, w ogóle region Podlasia, no to rasy duże i rasy średnie, czyli to takie z przeznaczeniem na większą ilość mięsa przede wszystkim.
Rozumiem, jaki jest właściwie cel hodowli królików? Po co się hoduje króliki?
Cel hodowli królików to zależy, bo są tak, króliki na mięso, a my jako związek, czy w ogóle królikarze zrzeszeni w związkach, hodują króliki po to, żeby zaprezentować na wystawach, spotkać się na takich wystawach. Właśnie mamy 4 wystawców z Łotwy. My też jeździmy na wystawy Łotwa, Litwa, Słowacja i oczywiście po całej Polsce. Mamy z Polski, mamy reprezentowane województwo łódzkie, mazowieckie, lubelskie, podkarpackie, także jest zainteresowanie. My też jeździmy na wystawy po całym kraju. Reprezentujemy tutaj Podlasie, bo stąd pochodzimy, a uczestniczymy w wystawach no, w całej Europie, bo nawet i w Niemczech prezentujemy swoje króliki na wystawach europejskich też.
Rozumiem, a w innych, jak pan porównuje zainteresowanie tą wystawą z zainteresowaniem wystaw, które były gdzieś w innych częściach Europy?
To znaczy, no, Polska to jest jeszcze niewielkie zainteresowanie, no, dlatego że Słowacja, Czesi, Niemcy mają bardzo dużo królików. Na przykład wystawy w Niemczech, no to są króliki po kilka tysięcy. Wystawa europejska to ma kilkanaście tysięcy, a nawet do 30 tysięcy, jak było we Francji w Metz. A Słowacja też, jeżeli uczestniczymy w wystawie W Nitrze koło Bratysławy, tam jest prezentowane kilka, no, do 10 tysięcy królików. Polskie wystawy, to jest pierwsza wystawa po pandemii. Jeszcze nie każdy odważył się przyjechać, ale to jest z racji tego, że ósma wystawa, ale no z racji tej pandemii ona jest w tej chwili taką najmniejszą wystawą. Wcześniejsze wystawy liczyły więcej królików, mieliśmy po 500 królików tutaj w Szepietowie, w Bielsku mieliśmy ponad 800 królików, w Bielsku Podlaskim oczywiście nasz związek organizował, a największe wystawy w Polsce organizuje Związek Wieluński. To jest największy związek w naszym kraju, który no, tam jest prezentowane tak z 1,5 tysiąca do 2000 królików.
Jakie są średnie ceny królików na tej wystawie?
<laughs> Średnie ceny to zależy od rasy, od oceny, to wiele czynników wpływa na cenę, ale cena kształtuje się królika tutaj z oceną z wystawy od 600 zł, a nawet kolega za taką rasę bardzo rzadko jak Rex Gepardzi wystawił 1100 zł za królika. Ale średnio te rasy duże to w granicach 600 zł, a rasy małe schodzą nawet do 80.